You and I, you and I.
Fit Dieta, pudełkowa dieta dla każdego. Zamów teraz.
Hanna Zbieranek, TVreklama, a ze mną Madzia, cześć.
Witam, cześć.
Powiedz mi, jak po waszym panelu?
Intensywnie było.
No właśnie widziałam, ale Sandra odpaliła się bardzo mocno na ciebie przede wszystkim. Tego chyba mało kto się spodziewał, bo raczej była no, jako taka cicha, spokojna dziewczyna, która właśnie gdzieś tam ma ze sobą problemy delikatne psychiczne.
Tak, no problemy psychiczne to na pewno są do tej pory, jak widać. Też się zaskoczyłam, bo w restauracji to stała jednak za Denisem i nie była taka wyszczekana jak tutaj na panelu. No więc oboje się po prostu nakręcali, ciężko było dojść do słowa, no bo to jednak taka troszeczkę walka z wiatrakami, no. Mówienie do ściany czasem.
Miałaś wrażenie, że bardziej atakował cię Denis w końcu, czy Sandra? Bo ja już tam nie byłam pewna, jak to oglądałam.
Też nie byłam pewna, mam wrażenie, że to jest walka 2 na 1 tak naprawdę.
No właśnie, czy uważasz, że gdzieś tam ta walka powinna się odbyć, chociażby patrząc na to, że właśnie Denis wpuścił swoją dziewczynę, która, tak jak wcześniej wspominaliśmy, miała gdzieś tam ze sobą problemy, było mówione, że właśnie miała problemy psychiczne. Czy uważasz, że to było dobre posunięcie? Czy to gdzieś tam jest też monetyzacja tej walki?
Jest to jak najbardziej monetyzacja, trochę mnie to zastanawia, właśnie tutaj była mowa o jakichś problemach psychicznych i tak dalej, a i ogólnie jakby problem z hejtem, a tutaj jest takie wchodzenie do jakby paszczy lwa, gdzie tutaj jest nieunikniona ta fala ognia i jestem po prostu zaskoczona, że teraz jakby nie ma z tym problemu. Więc mam jakieś wątpliwości z tym związane, czy faktycznie tak było.
No właśnie, bo tak naprawdę tutaj bardzo mocno szło właśnie o twoją platformę i przede wszystkim o zdjęcia chyba, które dodajesz, ale czy coś jeszcze właśnie tutaj Sandra ci zarzucała, czy to bardziej były zarzuty bardziej ze strony właśnie Denisa?
Tam były i zarzuty i o zdjęcia, jakby w ogóle każdy wie, jak wygląda ta platforma, na czym polega, jest to platforma dla ludzi dorosłych, więc nie wiem, czym jest takie wielkie zaskoczenie, że są takie, a nie treści.
Skąd się wzięło te 50 zł? Bo ja tego nie rozumiem do końca, bo sama gdzieś tam poprawiałaś się w tym wszystkim.
Tak, nie wiem, skąd się wzięło te 50 zł, chyba po prostu miała zapamiętaną chyba taką swoją stawkę godzinową, no to wychodzi.
Słuchaj, przejdę troszeczkę do tematu też ciebie i Filipa, bo jak wiadomo, no to jest też głośny temat, ta zdrada chociażby. Czy uważasz, że gdzieś tam to, że wy występujecie na jednym panelu, nie krzywdzi żony Filipa w tym wszystkim, a już bardziej byłej żony?
Wiesz co, jeżeli chodzi właśnie o te takie tematy typowo prywatne, to zostawiam to jednak Filipowi do wypowiedzenia, no bo jednak no zostało to wiadomo wyciągnięte na światło dzienne, jednak jesteśmy dorosłymi ludźmi, mamy jakieś swoje uczucia, no i podejmujemy takie, a nie inne decyzje. Też uważam, że każdy z nas ma prawo do szczęścia. Jeżeli Filip będzie chciał się więcej wypowiedzieć na temat swojej relacji z żoną, No to on się na ten temat powie.
Właśnie chciałam się zapytać też, czy gdzieś tam nie przeszkadzało właśnie ci w tym momencie, że on ma żonę? Czy jak to w ogóle wyglądało może? Może zacznijmy w sumie od tego, bo jednak to mogło ją skrzywdzić. Ty chyba byłaś, na pewno byłaś świadoma tego, więc tutaj bym chciała się dopytać.
Wiesz co, ja, jeżeli chodzi o jakieś moje takie związki prywatne, nawet jak byłam z Michałem, to nigdy nie publikowałam takich rzeczy na swoich social mediach i nawet z moim przyszłym partnerem nie chcę w ogóle jakby wdrażać go w swój świat internetu i też ogólnie taką strefę prywatną wolałam jednak zachować do siebie, tym bardziej, że to ja nie chciałam jakby niczego publikować i wydaje mi się, że tylko tyle mogę powiedzieć na ten temat.
Denis też ci zarzucał właśnie tą przyjaźń z żoną Filipa. To może jeszcze tylko jedynie tutaj chciałabym się dowiedzieć.
To mogę tylko jakby całkowicie zaprzeczyć, nie było żadnej przyjaźni, nie znam jakoś bliżej żony Filipa.
Mhm. A właśnie wasza relacja, związek można nazwać z Filipem już w tym momencie?
Nie potwierdzam, nie zaprzeczam.
Czy... <laughs> Okej, rozumiem w pełni. Czy też się nie obawiasz, że gdzieś tam ciebie może to spotkać w tym wszystkim? Jeżeli tu już taka sytuacja była, jak to zawsze nasze kobiece myśli idą, że może gdzieś tam znowu się to zadziać.
Wiesz co, wychodzę zawsze z założenia, że związki, jeżeli jedna i druga strona nie będzie pracować i pielęgnować tego związku, to on prędzej czy później się rozpadnie. Co same mówią statystyki, no bo w zeszłym roku 60 tysięcy rozwodów było w Polsce, to jest co trzecie tak naprawdę małżeństwo, z czego 50% to jest o niezgodność charakterów, więc wydaje mi się, że jeżeli dwie strony nie dbają o tą relację, to zawsze może być taka ewentualność, dlatego ja bardzo zważam na to, aby być jednak tą osobą niezależną, jakby uważam, że to, co jakby kobieta zarabia i ma swoje jakieś pieniądze swoje i ma swoją jakąś taką niezależność, to obojętnie, co by się nie wydarzyło, to jednak pozostaje silną jednostką.
Pewnie, rozumiem. Chciałabym też się zająć tematem przede wszystkim oskarżeń ze strony Denisa, chociażby o to, że byłaś eskortką. On się przede wszystkim wypowiedział u Szalonego Reportera, bardzo mocno tam po tobie jechał. I też chciałabym się dowiedzieć, czy w końcu wyszły też jakiekolwiek dowody na to, a jeżeli tak, to jak one wyglądały? Czy to były w postaci screenów, czy jak to wyglądało przede wszystkim?
No, nie ma żadnych dowodów, bo ja nigdy się z nikim nie spotkałam za pieniądze, więc są to jak zwykle pomówienia ze strony Denisa. Dowodów nie ma, ewentualnie weźmie sobie jakiegoś kolegę i będzie wmawiać wszystkim ludziom, że to jest sponsor. Wydaje mi się, że to jednak ze strony jego partnerki tam były jakieś większe powództwa ze strony takiej eskortowej. Nie wnikam. Jeżeli oni lubią się tak bawić, to niech się tak bawią. Proszę mnie w to po prostu nie wciągać.
Rozumiem. Też mówiłaś, że Denisa w ogóle pozwałaś na prokuraturę. W końcu za co w ogóle go pozwałaś?
Za zniszczenie mienia oraz za oplucie mnie, czyli naruszenie mojej nietykalności cielesnej.
To już właśnie znieważenie.
Który w ogóle się wypiera, mimo że to jest nagrane na kamerach i jest to już na prokuraturze zgłoszone, więc
To już tak naprawdę szczere dowody są na to. Właśnie, co się zadziało z tym samochodem? Czy w końcu to była sprawka Denisa, czy w końcu to było zlecenie?
Wiesz co, to będzie wszystko weryfikowane, wszystkie dowody już zostały złożone. Mogę domniemać, że zostało to zlecone. No bo jednak miał uszkodzony samochód, więc...
Czy jeszcze gdzieś tam Denis właśnie ciebie próbował albo poniżać, albo gdzieś atakować jeszcze właśnie ze strony też nawet i właśnie takiej jak atak, czyli oplucie, albo właśnie niszczenie mienia. Czy takie sytuacje były?
No wiesz co, ja ogólnie mi grożono, żeby lepiej się nie pokazywać na mieście, więc ja w trakcie, kiedy to się wszystko działo, no jednak starałam się zostać w domu, bo faktycznie obawiałam się. Później wyjechałam do Azji i stwierdziłam, że no nie powinnam jednak odczuwać strachu i bać się wyjść z domu. Poza tym nie wiem, czego miałabym się bać Denisa Załęckiego, który sam sobie zaprzecza, tutaj podchodzi do Filipa, mu przeprasza, że to wszystko są farmazony. Ja tego człowieka nie biorę całkowicie na poważnie, traktuję go jako osobę chorą psychicznie i staram się w ogóle nie przebywać w jego otoczeniu.
Denis sam też twierdzi, że cały czas w uparcie, że ciebie nie opluł, ale tak jak sama wspominałaś, to właśnie było nagrane.
Jest nagrane i mam na to świadków.
No właśnie, więc tak naprawdę, jeżeli byś miała też ocenić wszystkie tutaj walki, które mamy, czy któraś najbardziej tutaj cię interesuje, ciekawi, prócz właśnie waszej?
No jest bardzo dużo fajnych, ciekawych zestawień, chociażby Tazo, afrykańska maczeta. Jestem ciekawa, bo to tak dosyć powiedziałabym, wysoki poziom taki freak fightowo-sportowy, więc jestem ciekawa tego na przykład zestawienia.
Właśnie myślisz, że kto tutaj może mieć większą przewagę, bo jednak afrykańska maczeta, bardzo długi zakres ruchów, a Tazi no przede wszystkim mocny mistrz.
Tak, właśnie, dokładnie dlatego jestem ciekawa tego zestawienia.
Okej, a gdzieś...
I też właśnie Denis Labryga. Bo ja wiem, że on jest cały czas jednak w tym pędzie treningowym, więc wiem, że pokaże naprawdę fajną walkę.
No właśnie. Nie wiem, czy widziałaś tutaj na ekranach, ale właśnie jak wyszli na panel, to Labryga właśnie wparował w Natana Marconia. Tak.
Tak, no właśnie widziałam, że ktoś tam w kogoś wjechał, ale nie wiedziałam.
No i właśnie jeszcze był zaatakowany Szachta, więc może tutaj gdzieś wiesz, o co tutaj chodziło.
Nie, powiem ci szczerze, że nie wiem właśnie.
Dobrze, w takim razie ślicznie ci dziękuję za wywiad i życzę ci przede wszystkim powodzenia.
Dziękuję ci pięknie. Dziękuję.